Widzowie, wesołych świąt, zdrowia, szczęścia, dobrego jajka, mokrego dyngusa. Obyście spędzili to w gronie rodziny. Nasza rodzina jest daleko, ale przyjadą do nas znajomi. Wesołych. I tak, my już koszyczek mamy gotowy, jak widzicie. Wszystko jest. Ja wam pokażę, co jest w środku, tylko nie mówcie nikomu. Ha, ha, ha. Szyneczka, jajeczka, chrzan, sól, oczywiście chlebek, kiełbasa, no polskie, oczywiście polskie produkty, babeczka, tam jakieś czekoladki jeszcze. Oj, będzie wyżerka, będzie wyżerka. A wy co ładujecie do koszyczka? My się zawijamy i lecimy do ENS. Żeby było ładnie na święta, trzeba poogarniać i postawić coś ciekawego. <laughs> Dobra, no to przygotowania do śniadania. Słuchajcie, jeszcze jest pusto. Czekamy na bliskich znajomych i zaraz stolik będzie pełny. I oczywiście rybki na święta też musiałem mieć nową aranżację. A więc wygląda to teraz tak. O, jest ten nasz biały glonojad. Żółty tam spod spodu. Jeszcze gdzieś czarny siedzi, ale nie wiem gdzie. Ale teraz nasze akwarium wygląda tak. Zośka! <laughs> Co myślicie? Tradycyjnie najpierw jedzie żurek z białą kiełbaską.